W walentynki, jak już wiecie, życzeń płynie co niemiara. Serce znakiem jest w bukiecie, miłość szczerze wyznawana. Przytuleni, zakochani, rozmarzeni świętowaniem, częstują się prezentami, obdarują całowaniem. Ta wspaniała, miła chwila, dzień radości i miłości, także mnie się udzieliła w dużej serca obfitości. Pragnę zatem, przyjaciele, życzyć wszystkim szczęśliwości, a i miłowania wiele, nieprzerwanej namiętności.